Uciekać, bo nas pogryzie. Hał, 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 uciekaj, hał, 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 hał. Kurwa. O, proszę bardzo, kolejna lampa. I tak pomału zmierzamy. Kurwa, ale zimno. Stoi, stoi bryka, jeszcze nikt nie spuścił powietrza. Proszę bardzo. Tam następna lampa. A tu ostatnia lampa.
Tak.
Niemiluchu.
Kurwiorzu ty.
I dobry.
Dobry.
Kurwa zimno.
Jak chuj.
Sytuacja powtarza się sprzed roku.
Budziłeś tamtego?
Nie, a ty?
No też nie.
No to kurwa będzie spał.
Jeszcze ciemno.
Dobra, dzwoń do niego i daj na głośnik.
Ty kurwiorzu ty. Jak w tym telefonie na głośnik się dawa? Jezusku. Nie Sawik, Miczuera. No to już głośnik. Mhm.
O kurwa.
No, wstałeś.
Sytuacja powtarza się sprzed roku. Wstawaj!
No. <laughs> Nara.
Dobry.
Dobry.
Dobry gruz.
Zimno w piździe, nie?
Co pan powie jeszcze? Pokaż, jak otwierasz.
W dziurę nie mogę trafić, tak się stresuję.
Bardzo ładnie. Włączamy Power Music. Nasz cel to...
Tak.
I lecimy.
Go Poznań, go, go Poznań, go. Go Poznań, go, go, go Poznań, go, go Poznań, go. Go Poznań, go, go, go Poznań, go, go Poznań, go.
Proszę państwa, rok temu prowadziła nas Kaśka. Teraz prowadzi nas Automapa.
A, i Sawika chińskie karteczki.
Aj.
Wreszcie kurwa widno.
Niepasteryzowana. Perła wśród piw i zapamiętajcie to sobie na zawsze.
Pierdalaj.
To tylko ja piję tą perłę, oni nie.
Tak. O, tu, to, o, o.
Jędrzejów, kurwa, piękno.
Dupa, dupa, Jędrzejów już tego nie ma.
Jak nie ma?
Nie ma już.
Jak nie ma?
To. Zabrali im. Nie ma Jędrzejów.
Tak. Nie ma, to nie. 70 na godzinę, a jedziemy 70.
Aha, odezwała się suka jedna.
Przed nami Gaspol.
Ale binów, ja pierdolę, 6 binów tam stało. Na zbożu.
Taka butla to by mi się do kompresora przydała. Kurwa, tyle litrów. Kurwa, jak ty to zrobiłeś?
Skąd mogę wyjść?
Kurwa, od tego golfa bieg, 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 <laughs> ja się zatrzymałem. No to jest kurwa...
Patrz jak paruje. Ej, teraz to jak to wyjdę.
Jakby nie było roku.
Zdejmij kurwa spodnie i przejdź przez to. Zdejmij buty, skarpety, no bo jak inaczej. Jasny gwint.
Idź poboczem tam i tam wyjdzie.
Spodnie, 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 spodnie.
Masz drugie?
Ej kurwa, jedziemy. Zielone. Proszę bardzo, Agroshow.
To ma dory darmowe.
Daj na środek.
Miczu!
Chodź tu.
Ściągaj to.
Dobra, zsuń to się, żeby było widać mnie. O, tak. No to tak. Witamy po roku czasu z powrotem.
Tak, chuja słychać.
Oto kolejna produkcja Mafiadanków.
Dobra, zdrowia wam.
Życzymy przyjemnego odbioru i wasze zdrowie.
Tak już ponieważ do mafiadanków.
Herbatą się nie popija.
Pierdol.
A, rozłożę to macie. Nie umiałbyś, tak?
Panu wiemy.
Dobra, starczy tego dobrego, nie? LS, la, leading, coś tam. O, żółte wiatraczki.
Sawik ma, świnia złoty 50 zł kosztuje.
No tak jak.
Deutschfahrt.
Nie mów nic.
Siedzimy przy kawie. Aha.
Jak zawsze to samo miejsce jak rok temu. Wszyscy mają.
Oto wypełniliśmy 3 kupony.
A ja pussy ma...
Hasła nie pokażemy, żeby nie było. I oto Sawik ostatnio wrzuca swoje hasło.
Pokaż mnie tutaj, tak.
Poszło i czekamy na skuter.
<clears throat> Pozdrow, jakieś coś czy coś.
Dzień dobry, Konradzie, co masz ciekawego do powiedzenia?
Dzień dobry, mam Co mam ciekawego, tak, witam Sawiku.
Dzień dobry. Dzień dobry, tak, pozdrawiam.
Pozdrawiam Sawika, Krzykacza, o, pozdrawiam i Miczu ciebie też.
Pozdrawiam Konrada. Tak.
Pozdrawiam.
Tak, pozdrawiam.
A ja miałem pussy pfła.
Jakieś pozdrowienia dla Mafiadanków, coś takiego.
Pozdrowienia dla Mafiadanków od Słomka.
Dziękujemy.
Wzajemnie.
Dołączam
No i dla Goncarka.
No. Golf. No łysy, co tam? No człowieku, właśnie kamera jest włączona i ci pozdrowienia kurwa sadzę, nie?
Weź na głośny, weź na głośny.
Ale to już drugie pozdrowienia kurwa idą. No Idź tam,
Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam.
Jingle bell, jingle all the way.
Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Witamy, Magnat się odłączył, nie wiem, co się stało. Sawik wali kloca na stojąco w kiblu.
Srożki był.
No wali kloca. Golfa trochę odpaliłem, żeby sobie pochodził.
Ledwie odpalił.
7:17.
Ja pierdolę. Słońce mnie wkurwia!
On śpi, tu ludzie przyjeżdżają.
Gdzie jest?
No widać jego łeb.
Ale słońce świeci, kurwa.
Dzień dobry.
Jesteś podświetlany! Jak Sławek rok temu.
No to zdróweczko. Jest godzina 8 rano i
7:30. No, na, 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 na. Każdy się zjeżdża, oj na. Na, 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 na. O, Garbi przyjechał.
Ale mam ciuchów na sobie, ja pierdolę.
Jak to wyglądasz jak ten kurwa koleś z Kuboty.
No. Co ciekali. O, Miczu Striptease. Bluza numer 2. Bluza numer 3 zaraz poleci. Wszystko zasłane. To jest najlepsze. O, bluza numer 3. O, to jest odpisane jakaś. Bluza numer 4. Numer 5. Podkoszulek i koszuleczka.
Mam ten podkoszulek, mam i koszulkę. Raz, dwa, trzy, o kurwa.
A mam ochotę na tą zapiekankę, kurwa.
Parę go wygląda w tym, parę jaką łapę tylko tutaj.
Kurwa, jaki biceps. Ja pierniczę.
Tak powiem. Wyjeżdżamy, jest godzina która?
1:30.
1:30. Niedziela, niedzielne ciepłe popołudnie.
Ja dziękuję.
Ja dziękuję. I odjeżdżamy.
Był z nami Miczu. Był z nami... O kurwa. Łukasz. Był z nami Sawik.
I Andrzej.
I pan Andrzej.
Ten, do roboty koszulkę.
Jakiś kurwa.